Być wiejskim proboszczem to może brzmieć trochę tak złośliwie albo też prowokująco. Ksiądz Marek Mekwiński, czyli niecodziennik księdza. Jeszcze raz.
Wiejskiego proboszcza.
Tak jest. Ksiądz Marek Mekwiński, czyli niecodziennik wiejskiego proboszcza. Być wiejskim proboszczem to może brzmieć trochę tak złośliwie albo też prowokująco.
Mogę zacząć od tego, że w ogóle jak byłem wikarym na ostatniej parafii, to ja nie chciałem być proboszczem. I napisałem do księdza biskupa taką prośbę, że jeżeli tylko ksiądz biskup znajdzie jakiekolwiek inne zaangażowanie i działanie na rzecz diecezji, na rzecz jakichś grup, wspólnot, ale niekoniecznie bycie proboszczem, to ja chętnie w to wejdę. Ale stało się inaczej. Decyzja przełożonych, ślubowałem posłuszeństwo, więc mam, co ślubowałem. Nazwa bardzo, bardzo zobowiązuje. Boża myśl, Boże natchnienie. Sam Pan Bóg jest w tej nazwie. Tak teraz odczuwam, że z jednej strony jest na pewno w sercach ludzi, czego wiele razy doświadczyłem przez ich serdeczność i życzliwość, ale z drugiej strony, jak to czasami bywa najciemniej pod latarnią, tak odkrywam coraz bardziej to, że tego Boga brakuje i go trzeba jeszcze więcej. Zarówno w sercach innych ludzi, jak i moim.
W parafii są inne miejscowości, też ciekawie nazwane, Konary, Dobroszów.
Tak, jest nawet nowina, ja nazywam Dobra Nowina. W ogóle to jest parafia, która ma 10 wiosek i jak czasami mówię kolegom, znajomym, przyjaciołom, ile jest wiosek w mojej parafii, to takie wielkie oczy robią, naprawdę 10 wiosek. No a później mówi tak, taka Płosa ma 6 numerów, Pogroda 11, no i wtedy tak się zaczynają dziwić i okazuje się, że około 860 osób mieszka w tych 10 wioskach.
Co proboszcz z wiejskiej jakby osady lub 10 osad chciałby przekazać nie tylko swoim parafianom? Pierwsza myśl, która księdzu przychodzi teraz.
Że Pan Bóg jest wszędzie i Pan Bóg umiłował to, co małe. Małe ziarnko gorczycy, z którego wyrasta wielkie drzewo Królestwa Bożego, mały zaczyn, który kobieta wrzuciła w trzy miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. To, że coś jest małe, to nie znaczy, że tak jest w oczach Bożych. Tym małym może być naprawdę wielka Jego obecność, wielka miłość, wielkie Jego działanie.
Czyli mamy szansę, że ten głos będzie wypowiedziany i będzie słyszalny? Ten właśnie od wiejskiego proboszcza?
To zależy od tego, jak Pan Bóg to wszystko poprowadzi, czy będę słuchał w tym wszystkim Pana Boga i szedł za Jego natchnieniem i wskazaniem, i czy ludzkie serducha będą otwarte. Jeżeli tak Pan Bóg zechce i serca będą otwarte, to tak będzie. To ten mały głos może dotrzeć do troszkę większej ilości osób niż te, które są u mnie w parafii.
To co, możemy zaprosić na, mam nadzieję, cykliczne, niecodzienne, nietuzinkowe i niebanalne spotkania z księdzem Markiem Mekwińskim?
Czy rzeczywiście będą takie, to się okaże i to zobaczymy. Ale sam mam ogromne pragnienie dzielenia się i wiarą, i sercem, i takim doświadczeniem spotkania z Panem Bogiem przez różne sprawy, sytuacje, wydarzenia życia, spotkania z różnymi osobami, ale sam jestem taki zaciekawiony i zadziwiony tym, co ufam, Pan Bóg będzie chciał z tego uczynić i zrobić. Na razie jest taka jedna myśl i to już tak zapowiem, w tym niecodzienniku wiejskiego proboszcza o słowach z przyszłości. Co to jest, jak to będzie? Wkrótce. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam.
Serdeczny Bóg zapłać.
Z Panem Bogiem. Dzięki.